Witam Was bardzo serdecznie i zapraszam dziś do recenzji głośnika Sony U L T Field jeden. Jest to obecnie jeszcze najmniejszy z głośników z tej serii U L T. Mamy do dyspozycji model U L T jeden, czyli dzisiaj prezentowany, oraz U L T siedem, czyli model, którego recenzja pojawiła się już na moim kanale kilka miesięcy temu. U L T jeden zakupiłem z własnych środków, siódemkę miałem testowo. No i teraz dzisiaj chcę Wam opowiedzieć o moich spostrzeżeniach z użytkowania właśnie modelu podstawowego. Tak więc jeżeli chodzi o wygląd i wykonanie samego głośnika, no to może na początek gabaryty. Głośnik generalnie jest podobnych rozmiarów co J B L Flip pięć lub sześć, nie wiem czy, czy macie gdzieś tam porównanie do tych głośników. Waży on około sześćset pięćdziesiąt gramów. Na froncie mamy logo producenta, które jest takie hologramowe, no to tutaj zależnie od światła to się będzie gdzieś tam inaczej odbijać. Po bokach mamy dwie membrany pasywne, na górze mamy panel sterowania, mamy tutaj również ten przycisk U L T. Jeżeli chodzi natomiast o takie dodatki, no to mamy ten taki sznureczek, który możemy sobie tutaj regulować i to jest fajne, bo gdzieś tam łatwiej się po prostu ten głośnik przenosi. Z tyłu mamy zaślepkę, pod którą mamy port U S B typu C. No i jeżeli chodzi o tą zaślepkę, znajduje się ona tam z tego powodu, że mamy standard I P sześćdziesiąt siedem, tak więc jakieś zanurzenia, zachlapania temu głośnikowi nie powinny być straszne. Mamy port U S B typu C, dostępny jest w kilku kolorach. Prezentowana wersja jest to pomarańczowa, mamy jeszcze dostępną, z tego co pamiętam, czarną oraz szarą wersję. Jeżeli chodzi o porównanie takie wizualne, żeby utożsamić jakby wielkość tego sprzętu, no to mam tutaj obok siebie dysk zewnętrzny od Samsunga T siedem. Tak mniej więcej to wygląda. No, głośnik nie jest po prostu jakichś dużych wymiarów. Myślę, że, że to będzie odpowiadać gdzieś tam wymiarowi J B L Flip sześć. Tak więc też no, jest on dosyć kompaktowy i, i dość fajnie też leży w dłoni, możemy go tak chwycić. No jest to ogólnie dobrze rozwiązane. Jeżeli chodzi o boki, no to mamy tutaj takie plastikowo-gumowe elementy, które chronią nam membrany pasywne. No są one tutaj czarne, nie mamy żadnych jakby na nich ozdób elementów, czy też loga producenta. No jeżeli chodzi o ślady zużycia, nie wiem, czy to będzie widoczne, no ale tutaj mam taki jeden zadzior. No jakby no jest to spowodowane pewnie jakimś uderzeniem, nawet nie wiem, gdzie to wystąpiło. Jeżeli chodzi o górny panel, no to mamy tutaj kilka najważniejszych przycisków. Pierwszy z nich jest to przycisk Power. Nad nim mamy diodę, która informuje o statusie pracy urządzenia. Obok mamy przycisk Bluetooth, również z diodą. Następny przycisk jest to play, pauza oraz odbieranie połączeń. Następnie mamy plus i minus do regulacji głośności. W samym końcu mamy podświetlany przycisk U L T, dzięki któremu możemy bezpośrednio z poziomu głośnika włączyć tryb wzmocnienia basu. Mamy jeszcze tutaj diodę, która informuje o tym, że głośnik jest ładowany. No i jest ona podpisana właśnie napisem charge. Jeżeli chodzi o bryłę, no ona jest dosyć zbliżona jednak do J B L-a. Tutaj no to nawiązanie jest oczywiste. Jednakże myślę, że to dobrze, bo też no jakby no to jest styl, który bardzo często jest też spotykany w tego typu głośnikach. Sam głośnik prezentuje się dosyć fajnie. Tutaj no nie mamy żadnych nóżek, aby ten głośnik stał, jednakże myślę, że no tutaj na tych dwóch elementach, jak on się opiera, to stoi dosyć stabilnie. No nie zdarzyło mi się, żeby on gdzieś tak na przykład sam się przesuwał, co miało miejsce na przykład w J B L-u Go trzy, czy na przykład tym nowszym Go cztery. Jeżeli chodzi o specyfikację, no to Sony niezbyt wylewnie informuje o niej, czy to na swojej stronie, czy to też po prostu w instrukcjach dołączonych do opakowania. Ale jeżeli chodzi o najważniejsze parametry, mamy tutaj wersję Bluetooth pięć trzy, czyli świeżutki jeszcze standard. Bateria ma pojemność dwa tysiące siedemset miliamperogodzin. Mamy tutaj zastosowane dwa przetworniki. Jeden jest to średnio niskotonowy, który ma dwadzieścia watów, a drugi jest to głośnik wysokotonowy, który ma dziesięć watów. Łączna moc R M S według specyfikacji wynosi trzydzieści watów. Jednak Sony tego nie podaje, można było to stwierdzić dopiero po jakby, e, otwarciu tego głośnika i zajrzeniu do środka obudowy. Mamy tutaj do dyspozycji aplikację Sony Music Center, będziecie to mogli zauważyć na przebitkach. No i jeżeli chodzi o tutaj baterię, no to w instrukcji mamy dosyć obszerne informacje na temat jej żywotności. Sama bateria według specyfikacji pozwala na dwanaście godzin do dwunastu godzin odsłuchu, z tym, że producent zaznacza, że żywotność akumulatora litowo-jonowego około dwunastu godzin przy poziomie głośności dwadzieścia pięć oraz przy włączonym dźwięku U L T, około trzech godzin przy maksymalnej głośności wynoszącej pięćdziesiąt oraz przy włączonym dźwięku U L T. Czas wymagany do naładowania wbudowanego akumulatora jest to około pięć godzin, zależnie od zastosowanego adaptera. Niestety w specyfikacji producent nie podaje pasma przenoszenia, dlatego ja też tutaj Wam go nie podam, ale chociaż udało się znaleźć tą informację o pojemności akumulatora, która no też jakby wymagała dodatkowych researchów. Nie wiem, dlaczego Sony nie, nie ujawnia tych danych, no jakby powinny być one ogólnodostępne. Kupujemy produkt, czy jesteśmy nim zainteresowani, no to myślę, że jako konsumenci powinniśmy mieć prawo do wglądu w jego pełną specyfikację. No to tak jakbyśmy kupowali na przykład samochód i nie znali jego podstawowych wartości dotyczących silnika, mocy czy też innych parametrów. No to nie jest zbyt dobre rozwiązanie, jednakże no Sony już od lat jakby czegoś takiego nie, nie podaje i no myślę, że jest to jakiś błąd, który, który można bezproblemowo wyeliminować. Z poziomu panelu sterowania możemy sobie włączyć głośnik, możemy sobie również go sparować. Wtedy mamy informację poprzez migające diody.
Jeżeli chodzi o przycisk U L T, on jest podświetlany, no i gdy jest ten tryb nieaktywny, po prostu on się nie świeci. Gdy go przyciśniemy, on się podświetla i występuje charakterystyczny dźwięk. To samo, gdy go wyłączymy, mamy taką informację dźwiękową oraz dioda przestaje świecić. No i jeżeli chodzi o moje odczucia z używania tego głośnika, jeżeli chodzi o jakość dźwięku, no to muszę wam powiedzieć, że jestem pozytywnie zaskoczony. Jakby no ja oczekiwałem właśnie czegoś takiego, co ten głośnik mi zaoferował. No i moim zdaniem jest on jednak zbliżony do J B L-a Flip sześć. Mówię tutaj o J B L-ach, bo do nich mam jakby największe porównanie. No tutaj spotkałem się z opiniami, że no niektórzy recenzenci twierdzą, że to jest pogromca J B L Charge pięć. Ja z tym się nie mogę zgodzić, ponieważ no miałem już kilkukrotnie Charge'a pięć, no i wydaje mi się, że jednak ten głośnik jest mocniejszy, on, on gra no po prostu mocniej, bardziej soczyście, no jakby też jest, jeżeli chodzi o gabaryty, większy i, i jakby bezpośrednio ten Sony U L T Field jeden można moim zdaniem porównać do właśnie Flipa pięć, Flipa sześć, a do, jeżeli chodzi o porównanie do Flipa pięć, no to mam bezpośrednie porównanie, ponieważ brat używa właśnie tego starszego modelu głośnika. Jeżeli chodzi o dźwięk, no to tony wysokie są bardziej słyszalne przy tych wyższych głośnościach, no i bez użycia tego trybu U L T. Jeżeli chodzi o podbicie tonów niskich, no to w zasadzie możemy sobie to zrobić za pomocą tego przycisku U L T, ale również w aplikacji. Również w aplikacji mamy equalizer, tak więc możemy sobie troszeczkę wyregulować no, pod siebie jakby te ustawienia. E, przyznam Wam szczerze, że barwa dźwięku mi jak najbardziej odpowiada. Wydaje mi się, że ten głośnik gra tak bardziej basowo w porównaniu do J B L-a. J B L gra troszeczkę takimi wyższymi tonami, takim też ciepłym dźwiękiem, a tutaj ten dźwięk jest taki niższy. No ale też nie mogę powiedzieć, że głośnik no, gra po prostu źle. Myślę, że jak na tą półkę cenową i jak na jego gabaryt, gra po prostu dobrze i tutaj no, będziemy z niego zadowoleni. Niestety nie mam ze sobą sonometru, aby przeprowadzić ten test właśnie z pewnej odległości, jaką uzyskamy tutaj wartość w decybelach. Jednakże no, cały czas porównuję go do Flipa i myślę, że tutaj no jakby to jest bezpośredni jego konkurent i one grają właśnie dość podobnie względem prezentowanej głośności. Tak mniej więcej prezentuje się aplikacja Music Center i połączony z nią głośnik U L T Field jeden. Na głównym ekranie mamy informację o kolorze głośnika, tak więc no to jest fajne, że aplikacja wykrywa, w jakim kolorze jest głośnik. Może to jest to głupota, ale no, no ciekawe. Mamy poziom naładowania baterii, no i tutaj jest to pokazywane skokowo. Jeżeli chodzi o dalsze funkcje, możemy sobie po prostu przejść do aplikacji, z której możemy otworzyć muzykę. Tutaj możemy sobie wyregulować głośność, nie używając właśnie przycisków, tylko tutaj po prostu z poziomu telefonu. Możemy sobie połączyć dwa głośniki w parę stereo, tak więc no to też jest taka dodatkowa funkcjonalność. Ogólnie aplikacja jest dosyć przejrzysta, możemy sobie wejść w takie ustawienia, no i tutaj jeżeli chodzi o dźwięk, właśnie mamy wspominany equalizer. Jeżeli chodzi o dźwięk, no to możemy sobie włączyć z poziomu aplikacji ten tryb U L T. Wtedy na głośniku tutaj zaświeci nam się ta dioda. No i jeżeli mamy włączony tryb U L T, no to nie możemy po prostu jakby korzystać z equalizera. Tak więc musimy sobie wybrać custom, no i wtedy mamy jakby equalizer, możemy sobie tutaj delikatnie podbijać czy to tony wysokie, czy to właśnie tony niskie. No ja z tego nie korzystam, przyznam szczerze, że odpowiada mi jakość, którą głośnik reprezentuje bezpośrednio z pudełka. Możemy sobie wybrać właśnie jakość odtwarzanego dźwięku przez Bluetooth, czy zależy nam bardziej na jakości dźwięku, czy też na stabilności połączenia. Głośnik jest dosyć stabilny, Bluetooth tutaj, no ja mam Note dwadzieścia, już nie pamiętam jaką on ma wersję Bluetooth, ale coś powyżej pięć zero na pewno. No i głośnik naprawdę bardzo duży ma zasięg, tak więc tutaj spokojnie myślę do trzydziestu do czterdziestu metrów w przestrzeni otwartej jest do uzyskania. Jeżeli chodzi o dalsze ustawienia, mamy opcję zasilania, no i tutaj możemy sobie włączyć tryb stamina, czyli coś, co jest znane w produktach od Sony. Jeszcze mamy funkcję auto standby, czyli po piętnastu minutach, jeżeli nie będziemy używać głośnika, ten automatycznie się wyłączy. No i w zasadzie to jest cała aplikacja, no nie mamy tutaj zbyt dużo ustawień, tak to się mniej więcej prezentuje. Jest ona do pobrania zarówno z Google Play, jak i z App Store, tak więc no jeżeli chcecie, możecie z niej skorzystać. Poza equalizerem i poza tym trybem stamina myślę, że tutaj nie ma zbyt dużo ciekawych funkcji. No ale dobrze, że w ogóle jakby głośnik obsługuje jakąkolwiek aplikację, bo w chwili obecnej jest to jednak już takim standardem. Przechodząc do podsumowania, aktualna cena głośnika w różnych sklepach waha się w okolicy trzystu osiemdziesięciu złotych. Konkurencyjny model od J B L, czyli Flip sześć, są to okolice czterystu pięćdziesięciu złotych. Tak więc ta dopłata nie jest jakaś duża, jeżeli chodzi o to, co ja bym wybrał. Z perspektywy użytkowania i też przez to, że jakby no brat ma głośnik od J B L, chyba prędzej wybrałbym właśnie Flipa sześć. Ja ten głośnik kupiłem głównie ze względu na to, że po prostu no tu gdzie jestem teraz nie miałem głośnika, stwierdziłem, że on może mi się przydać, a przy okazji będę mógł sobie sprawdzić właśnie model U L T Field jeden, bo skoro już miałem siódemkę, no to fajnie było też sprawdzić jedynkę. Ja jestem z niego zadowolony. Myślę, że cena, w której on występuje, jest dosyć adekwatna do tego, co otrzymujemy. Mamy tutaj dość ten przyjemny dźwięk, który możemy sobie podbić, no i naprawdę względem basu ten głośnik reprezentuje bardzo ciekawy poziom.
Mamy również tutaj akumulator, który wystarcza dosyć długo. No ja podczas swoich też takich, można powiedzieć, prostych testów też nie używałem kogoś bardzo intensywnie, bo nie miałem też takiej potrzeby, ale używam go od listopada, nagrywam to pod koniec stycznia, no to ładowałem go może cztery razy, tak więc uważam, że to nie jest też bardzo dużo i ten głośnik no wytrzymuje na baterii dosyć dobrze. Jest on szczelny, ponieważ używałem go też na basenie, gdzie był nieraz już zachlapany wodą, tak więc jakby ta zaślepka spełnia swoje zastosowanie. Jest dosyć wygodny w przenoszeniu, ten sznureczek możemy sobie go gdzieś zawiesić. No to są takie stricte funkcje, które po prostu mogą nam ułatwić korzystanie z tego sprzętu. Moim zdaniem warto, jeżeli nie zależy Wam na takich funkcjach, jakie ma J B L, czyli to łączenie głośników poprzez tryb Party Boost. No to jest akurat ciekawe, jeżeli Wasi znajomi mają głośniki J B L, to możecie je sobie połączyć. Tutaj możemy połączyć, z tego co widzę w aplikacji, tylko dwa takie głośniki. No z drugiej strony, czy aż tak często zdarza się komuś z tego korzystać? No nie mam takich danych, tak więc tutaj się nie wypowiem. Jeżeli szukacie takiego po prostu dobrego głośnika, który będzie miał dosyć przyzwoity bas, będzie szczelny, będzie dosyć dobrze trzymał na baterii, no i po prostu będzie dosyć ładnie wyglądał, będzie dosyć kompaktowych rozmiarów, no i nie będzie od J B L, myślę, że ten model od Sony można rozważyć. Myślę, że takim głównym aspektem jest tutaj ten bas, który jest naprawdę, naprawdę potężny jak na tak mały głośnik i, i myślę, że też dla osób, które szukają czegoś takiego, ten głośnik będzie skierowany. Ja go używam już od kilku miesięcy, jestem z niego zadowolony. Jak mówię, są to dosyć porównywalne głośniki moim zdaniem. Kwestia tego, co wybierzecie, no to też to, czy, czy lubicie daną markę bardziej, czy zależy Wam na większym basie, no to myślę, że tutaj U L T będzie lepszy. Między innymi też U L T ma mikrofon, J B L tego nie ma. Obydwa głośniki nie posiadają złącza liniowego audio A U X, no to jest minus moim zdaniem, jednak fajnie, abyśmy mogli sobie przewodowo czasami ten głośnik podłączyć, czasami może wystąpić taka właśnie potrzeba. Z mojej strony byłoby to wszystko. Ja w-, głośnik w cenie trzystu osiemdziesięciu złotych jestem w stanie jak najbardziej polecić, no i myślę, że w zasadzie każdy, kto go kupi, powinien być z niego zadowolony. Też uważam, że jakby no wydanie tych około czterystu złotych na głośnik, no to już dostajemy od wielu producentów dosyć, e, popularne, dosyć jakby podobne propozycje, czy to pod względem wielkości gabarytów, czy to też pod względem funkcjonalności i specyfikacji. Tak więc jest w czym wybierać, a U L T Field jeden jest to kolejny głośnik w tym segmencie cenowym, który można rozpatrzyć. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za uwagę, mam nadzieję, że film Wam się spodobał. Zachęcam do subskrypcji kanału, trzymajcie się, no i pozdrawiam. Cześć.